Kochani, bardzo, bardzo serdecznie Was witamy. Dzień dobry, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Drogę do Ojca uczyni nam.
Okej, kucamy, kucamy wszyscy. I z drugiej strony, uwaga, jeszcze nie. Jeszcze nie.
W niedzielnym zmartwychwstaniu.
Uwaga. 2, 3, 4, 5, 6 i...
Jest moc, kochani! Obracamy się.
Uwaga, wykop do przodu, lewa. Lewa do przodu, otwieramy się. Otwieramy się na Chrystusa zmartwychwstałego. Uwaga, do przodu, od lewej strony, lewa. Stajemy, uwaga, i pokazujemy wszyscy razem i...
Koni!
Mocno!
Nie ma co uciekać, miłość i tak cię znajdzie. Przez trójkąt opatrzności Bożej.
Podnoszę się, by dalej iść po śladach Twych.
Uwaga!